W dzisiejszym filmiku będzie o tym, jak podłączyć mikrofon do komputera stacjonarnego albo do laptopa. Mamy tak jakby trzy podstawowe możliwości, czyli jeżeli nasz mikrofon jest zakończony wtyczką USB, no to podłączamy do dowolnego złącza USB w komputerze lub laptopie. Jeśli mamy mikrofon krawatowy z zakończeniem mini jack 3,5 mm, to podłączamy do tego złącza w lewym górnym rogu oznaczonego jako mic. A jeżeli mamy mikrofon pojemnościowy lub dynamiczny, który jest podłączany, tak jak tutaj widzimy, przewodem XLR, no to potrzebujemy w takiej sytuacji jakiś interfejs audio, do którego możemy taki przewód podłączyć. No i później interfejs już za pomocą USB podłączamy za pośrednictwem przejściówki przewodu do USB komputera. To by było na tyle z podstaw.